Szanowni Państwo, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Niecodziennika Filozoficznego. Tym razem będzie on poświęcony książce wydanej przez Copernicus Press, ale właściwie chciałbym trzy odcinki naszego Niecodziennika poświęcić tym samym autorom. Wydali trzy książki przez to wydawnictwo. Ci autorzy to profesorowie Brożek, Stelmach i Heller. I te książeczki, bo nie są to jakieś wielkie poematy, wielkie dzieła, jakieś grube tomiska filozoficzne, są poświęcone takim zagadnieniom, które z jednej strony są analizowane przez filozofię i stanowią jakąś część filozofii, ale z drugiej strony też właśnie dotyczą naszej codzienności, naszego życia codziennego. Bo pierwsza z tych książeczek jest poświęcona ciekawości, no, coś, co nam towarzyszy każdego dnia. Druga książeczka jest poświęcona głupocie, no, kto z nas nie robił głupich rzeczy. A trzecia, która zresztą wyjdzie jedenastego listopada, czyli nawet jeszcze nie miałem okazji się z nią zapoznać, ale myślę, do nagrania kolejnego odcinka już zdołam ją przeczytać, będzie poświęcona, przynajmniej tak jest zatytułowana, cokolwiek. Czyli pewnie będzie poświęcona otaczającej nas rzeczywistości. Ale może zacznijmy od ciekawości. Może dlaczego? Dlaczego ciekawość? Bo ciekawość towarzyszy nam od samego naszego dzieciństwa. Wiemy, jak dzieci są ciekawe. Ciągle pytają, dopytują. Kiedyś dzieci pytały rodziców, dziadków. Dzisiaj ta ciekawość jest już bardzo szybko zaspokajana przez to, co mogą znaleźć w internecie, w smartfonach, w całej tej przestrzeni wirtualnej. Ale popatrzmy, że ciekawość jest taką niezwykłą cechą człowieka. Bez ciekawości nie byłoby odkryć geograficznych, bez ciekawości nie byłoby badań naukowych, bez ciekawości byśmy nie polecieli w kosmos, byśmy nie zgłębiali, nie zgłębiali tajemnic wszechświata, którego nas, który nas otacza. Ciekawość to jest coś, co nam towarzyszy, ale jednak są pewne interesujące cechy ciekawości. Autorzy tej książki zwracają uwagę, że można wyróżnić cztery rodzaje ciekawości. I może właśnie to będzie zachęta, żeby sięgnąć do tej książeczki. Pierwsza ciekawość, autorzy ją nazywają ciekawość fundamentalna. Ona jest taka bardzo spontaniczna, bezinteresowna, intencjonalna, czyli coś, co bardzo naturalnie w nas jest. To jest właśnie ta ciekawość, którą opisałem w przypadku dziecka. My ciągle jesteśmy czegoś ciekawi, tak bardzo naturalnie. Ciekawi nas, jaka będzie pogoda dzisiaj, ciekawi nas, jak działają pewne elementy wokół nas, ciekawi nas, ciekawią nas na przykład najnowsze odkrycia techniki. Jesteśmy ciągle zaciekawieni czymś. I ta ciekawość bezinteresowna, fundamentalna, ona nam towarzyszy przez całe nasze życie. I dobrze, że nigdy jej nie zgubimy, że ona zawsze będzie gdzieś tam odzywała się w naszym życiu. Z pewnością taką ciekawością fundamentalną właśnie charakteryzują się dzieci, które dzięki ciekawości, dzięki zainteresowaniu, jak działa ten wszechświat, kim są ludzie, no po prostu się rozwijają. Druga ciekawość już jest taka bardziej Ciekawością jest taką ciekawością, która trochę jest już odpowiedzialna, to znaczy my powinniśmy podjąć taką ciekawość. To jest ciekawość konieczna. Jak można określić ciekawość konieczną? No popatrzmy, że każdy z nas, już dorosły, wykonuje pewny, pewien zawód, jest w jakiś, w jakichś relacjach, każdy z nas pracuje, czym się zajmuje. I zwróćcie uwagę, że przy wykonywaniu różnych funkcji, nawet przez to, czym, kim jesteśmy, już jesteśmy jakby zobowiązani do pewnej ciekawości, czyli pogłębiania chociażby tego, co do nas należy. Zwróć uwagę, że taka ciekawość konieczna chociażby związana jest z tym, że każdy z nas powinien znać przynajmniej w jakimś fundamentalnym zarysie pewne prawo, które nas obowiązuje. Nikt nie powie, że nie będę tego wykonywał, bo nie znam prawa. Nie, to jest taka ciekawość konieczna. To powinniśmy znać. Kiedy student studiuje, powinien w sposób konieczny zdobyć jakąś wiedzę na tym kierunku, który właśnie jest przedmiotem jego studiowania. I to jest pewna ciekawość konieczna. Czy jesteśmy mechanikiem samochodowym, czy jesteśmy nauczycielem, pielęgniarką, lekarzem. Każdy z nas pewien ma zakres jakiejś wiedzy, jakichś problemów, które powinniśmy znać i studiować. Jeżeli tej ciekawości koniecznej nie będziemy sobie pielęgnować, no to właściwie wiemy, że gdzieś zatrzymamy się w naszym rozwoju, że jest pewien rodzaj ciekawości, który powinniśmy jakby w sobie bardzo świadomie podtrzymywać, kształtować, rozwijać i nie wolno nam się zwolnić z tej ciekawości. Właśnie ważne jest to, żeby ta ciekawość w nas była. Kiedy jestem wykładowcą filozofii, to trudno, żebym nie miał ciekawości, a co nowego wyszło w filozofii, jaka nowa książka się pojawiła w tym obszarze, którym się zajmuję. Jeżeli bym nie miał tej ciekawości, to bym powiedział, że gdzieś nie do końca dobrze wypełniam swoje powołanie czy swój zawód jako wykładowca akademickiego. Więc muszę tą świe- to już nie jest taka spontaniczna ciekawość, która towarzyszy, kiedy patrzymy na otaczający świat. Nie, to to już musimy dosyć świadomie w sobie kształtować. Drugi rodzaj ciekawości to jest ciekawość, która została nazwana przez autorów ciekawością zbyteczną. No i chyba dobrze wiemy, że trochę tej ciekawości zbytecznej w nas jest i to codziennie. No chociażby nasze przeglądanie czasami mediów społecznościowych, to scrollowanie, patrzymy, no następny filmik, co dalej. Popatrzmy, to jest ciekawość zbyteczna. No co te filmiki nam dają bardzo często, nie? Czy my zdobywamy przez to jakąś nową wiedzę? No nie zawsze. Zabijamy czas. I to jest taka ciekawość zbyteczna. Można na, nie tylko odnośnie scrollowania ekranu smartfona, smartfona wskazać, że jest to ciekawość zbyteczna, ale takiej ciekawości zbytecznej czasami mamy. No, kojarzy mi się chociażby taki prosty przykład, jak jadę samochodem, nagle jest korek. I człowiek się zastanawia, no dlaczego jest ten korek? Nie wiem, może roboty drogowe, wypadek. Ale bardzo często, popatrzmy, ten korek jest spowodowany tylko przez to, że kierowcy, którzy mają wolny pas, gdzieś zwalniają, bo są zaciekawieni, co się wydarzyło na tym sąsiednim pasie i, i przez to zwalniają właściwie i powodują korek. Ciekawość trochę zbyteczna.
Niekonieczna, gdybyśmy oczywiście byli, byli świadkiem wypadku, no to powinniśmy się zatrzymać, zareagować, ale często jest ciekawość, która właściwie niczemu i nikomu nie służy. Już nie mówiąc o takiej ciekawości, która czasami dotyczy innych ludzi, że jesteśmy ciekawi różnych plotek, różnych tajemnic, chcemy zgłębić dlaczego, co i tak dalej, więc popatrzmy, taka ciekawość zbyteczna, która nie należy ani do ciekawości koniecznej, ani nie jest taką ciekawością fundamentalną, tylko właśnie jest pewną ciekawością, która niekoniecznie zaspokaja pewien element poznawczy człowieka, ale właściwie wynika z tego, że no, chcemy coś tam czasami wiedzieć i trochę jest to ciekawość, która jednak z jednej strony powoduje marnowanie naszego czasu, a czasami jest to ta ciekawość, która właściwie nie powinna nawet być. Co nas tam ciekawią, ciekawią czasami prywatne rzeczy kogoś innego. Jak wielu ludzi nie jest zainteresowanych chociażby jak człowiek pracuje w pracy, tylko jest zainteresowany, a co on tam robi, a może on coś tam poza pracą, jak wygląda jego życie prywatne. Totalna ciekawość zbyteczna. I wreszcie ostatni rodzaj ciekawości, który zabrzmi bardzo tak dziwnie, ciekawość przeklęta. No, zwróć uwagę, że ktoś by powiedział, no my na, w Polsce nawet mamy takie przysłowie, które coś tam mówi na temat ciekawości przeklętej, że ciekawość to pierwszy stopień do piekła, ale to nie o to chodzi. Ciekawość przeklęta to jest taka ciekawość, która w pewnym sensie zaczyna niszczyć człowieka, niszczyć czasami ludzi wokół nas. Jaki przykład można podać ciekawości przeklętej? No to jest taka ciekawość, która chociażby jest związana z jakimiś teoriami spiskowymi. Jesteśmy tak wkręceni w cudzysłowie w jakąś teorię spiskową, że my wszędzie węszymy spisek. To odbija się na postrzeganiu innych ludzi, to odbija się na naszym postrzeganiu tej rzeczywistości. To jest ciekawość przeklęta. Albo na przykład ciekawość przeklęta polega na tym, jak chcemy kogoś po prostu poniżyć i szukamy jak, jak tylko najdrobniejszych jakichś tam faktów z tego życia tego człowieka, jakiś tam plotek, tylko po to, żeby komuś zaszkodzić. I wydaje mi się, że ciekawość przeklęta to jest taka ciekawość, która z jednej strony niszczy nas samych, że nas wkręca w pewne rzeczy powodujące, że kompletnie gdzieś odcinamy się od rzeczywistości, zatracamy te nasze właściwości poznawcze ukierunkowane na prawdę, tylko szukamy pewnych teorii, które odciągają nas właściwie od rzeczywistości, od prawdy wręcz. Albo drugi rodzaj tej ciekawości, która właśnie jest ukierunkowana tylko po to, żeby gdzieś zniszczyć drugiego człowieka. Oba te rodzaje, przykłady ciekawości przeklętej, no niestety nie są najlepsze i mogą wyrządzić wielką krzywdę nam samym, a niestety też czasami wyrządzają krzywdę innym ludziom. Tyle może takiej zachęty do przeczytania tej książki, bo Państwu tylko przedstawiłem właściwie mały fragmencik, który pojawia się w tej pracy o ciekawości, ale wydaje się, że te meandry ciekawości, pielęgnowanie w sobie zdrowej ciekawości jednak jest pewnym powołaniem i zadaniem człowieka, więc tym bardziej Państwa zachęcam, żeby sięgnąć po książkę czy książeczkę, bo naprawdę są to nieobszerne pozycje, żeby gdzieś rozbudzić w sobie tą piękną, właściwą Ciekawość, która nas po prostu jako ludzi charakteryzuje. Więc zapraszam do przeczytania i zapraszam do subskrybowania. Dziękuję za uwagę.